Zakończyliśmy najbardziej rowerowy miesiąc w roku i podsumowaliśmy tegoroczną akcję Rowerowy Maj, w której udział wzięło ponad 1000 osób ze szkół podstawowych i przedszkoli. Zwycięskimi okazały się Szkoła Podstawowa nr 2 i Przedszkole Miejskie w Lidzbarku.
Oczywiście akcja bardzo się podobała. Bierzemy w tej akcji udział od samego początku. Tak naprawdę nauczycielka, koordynatorka z naszej szkoły była pierwszym pomysłodawcą, żeśmy podsunęli to, ale organizatorem jest miasto, w związku z tym miasto organizowało. Uczniów z każdym rokiem brało udział coraz więcej z naszej strony. Cieszymy się, że te wszystkie dojazdy okazały się bezpieczne, bo to dla nas bardzo, bardzo ważne. Momentami i policja miała oko na nasze dojazdy. Także jesteśmy bardzo zadowoleni również z nagród, nagrody głównej, która po raz pierwszy w tym roku jest, mianowicie wypoczynek jednodniowy z atrakcjami w Camp Mazury u pana Glińskiego.
Bardzo nam się podobało i na pewno w przyszłym roku będziemy też kontynuować, jeżeli będzie oczywiście. Także bardzo wszyscy się zaangażowali, zarówno nauczyciele, a przede wszystkim dzieci, również rodzice. W tym wszystkim bardzo aktywnie uczestniczyli. Przyjeżdżali, tak, na hulajnogach, na wrotkach, na deskorolkach, na rowerach. Również rodzice też i nauczyciele także włączyli się w tą całą akcję.
W tym roku nagrodę dla najlepszych klas szkół podstawowych ufundowało Halo Mazury Ośrodek Aktywnego Wypoczynku Dzieci. Nasze przedszkolaki wybiorą się z kolei do Hulo w Lubawie.